Siemaneczko, siemaneczko widzowie. W dzisiejszym odcinku znów będziemy grali Minecrafta. Bo dopiero co wrzuciłem poprzedni odcinek, więc nie wiem, jaki to ma sens. Ale brzydka pogoda. Nie widzieliście poprzedniego odcinka, co na pewno nie zrobiliście, ale nieważne. Zbudowałem połowę mojego nowego domku. Brrr. No dobra. Um, w dzisiejszym odcinku mam zamiar pójść do kopalni i znaleźć diamenty. Co że nie wiem, czy tutaj obok wioski mamy kopalni. To zrobimy własną. A co to szkodzi? Spróbować. No już jakaś miedź do niczego się tu pojawiła. A w ogóle coś użytecznego mógłbym sobie zrobić od pochodnie w ogóle? Ale jestem nieprzygotowany na ten podróż. Villagerowie się nie pogniewają, że zabieram im lampy. Mam nadzieję, że zombiaki się tu nie pospałnią, bo villagerzy się przydają do trade'ów. Gdzie ja wykopałem tą tak tu? Chyba. Czy... No, ja, ja, ja sam nie wiem, dlaczego ja mam taką krótką pamięć. Chwila, moment, bo moja mama coś gada. Dobra, wracamy. Jakby co nie nazywał się Daniel. Moja mama do wujka gadała. No to zaczniemy kopać. To chyba będzie jeden z najnudniejszych odcinków, coś mi się wydaje. Widzowie, bo tak w ogóle to jestem chory. Możecie mi dać na pocieszenie łapkę w górę i subi, subika, proszę. Proszę, bądź będzie ładnie. Nawet nie poszłem dzisiaj do szkoły, taki chory jestem. Choć to akurat jest nawet do zazdroszczenia, że nie poszłem do tej budy. Bardziej, że... O, o, o. Widzę tu jaskinię.
O, tutaj my mamy taką kopalnię pod wioską. O, żelazo. Sobie wykopię przy okazji, ale to jest... To jest zaraz obok wioski. <laughs> My już jesteśmy na drugim końcu świata. Czego ja się spodziewałem? Dobra, nieważne. Zbieram żelazo. Ale żelazo nam chyba wystarczy, co nie, widzowie? Chyba czas pozbierać węgiel. Chyba gdzieś go tu widziałem nawet. Tak. Tu jest węgiel, zrobię sobie pochodnie. Let's go! Tu jest ruda miedź, więc stąd spadamy. Nie wiem, dlaczego robię teraz kolejny crafting. Zapytajcie Pana Boga. Tu, tu, tu. Dobra, to lecimy dalej. Chętnie możecie oczywiście mnie krytykować w komentarzach, jak nie znajdę w tym odcinku diamentów. No i za chwilę kilof mi się spsuje. Mam patyki w razie czego? Spoko, to zrobię sobie żelazny. A nawet jak mi się nie uda, to na pewno zrobimy już żelazny secik. Tak w ogóle, widzowie, to ja was przepraszam za ten. Za słaby mik... Słaby... Chwila, bo mama mnie woła. Dobra, widzowie, już ogarnięto. Moja mama już sobie idzie na ten... Na dwór jedzie sobie gdzieś. Chwilę, muszę się podbudować. Po co mi w ogóle ta ruda miedź?
O. Byście się pytali, skąd mam to całe mięsko w ekwipunku, to sobie to poza, poza nagrywaniem grałem w Minecrafta. Zazwyczaj to w światy, w których mam mody, ale... A jak chcecie, mogę was, wam w pewnym odcinku pokazać ten, em, jak wygląda mój świat, w którym dodałem mod Skibidi Toilet. Hej. O, złoto! To za chwilę mi się kilów popsuje, wiecie. Tak kamieniem nie wolno. Nie byłem właśnie pewny, ale i więc próbowałem jednak tym. Okej. Robimy sobie żelazny. A łopaty nie potrzebujemy żelaznej, to jest strata żelaza. To zbieramy złoto, nawet nie wiem po co. Bo przecież nawet jakbym chciał handlować z piglinami, to przecież w Netherze jest tego tyle, że ja nie wierzę po prostu, u, że to teraz zbieram. A mi kilo za chwilę zaraz padnie, padnie. Dlatego lepiej, no ja chyba zwariuję z tym. Dobra, lecimy dalej. O, żelazo. Dobra, widzowie, chyba w tym odcinku jednak nie, znaleź- nie znajdziemy diamentów, ale znajdziemy duże zło- złoża metalu. Ciekawe, czy właśnie w Minecrafcie to jest jakieś żelazo. Jest bardzo dużo rodzaj żelaza. Aluminium, jest stal, jest jeszcze jakieś tam coś tam, coś tam. Nie wiem, stalo. No właśnie, jak już mowa o gównie, stalo, okej, nieważne, to czy nie robią tego właśnie? O. Ej, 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 co? Co, co, co? Czego chcę? Czego? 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 No właśnie. Nie wolno ze mną zadzierać, bo jestem prograczem. Skąd ty masz ten miecz? Co? Skąd ty masz ten miecz? Już go nie masz. Już go nie masz. Już go nie masz. Ja tam sobie naprawię nawet. Panie, że dropnął.
Wiedź. Ja uwielbiam sobie. Nie ma tu niczego ciekawego, może, ale mogą być sobie. Dobra, na razie to ja stąd spadam. A miecz sobie od tego zombiaka naprawię i będę miał jak nowy. A jeszcze dropnął. Tup, tup. Dobra, ja wrócę na górę, może jeszcze chwilkę pobud... Nie no, ja muszę zrobić... Wiecie co, zrobię sobie tą zbroję. Co? Czego? Czego? Czego chcesz? Czego chcesz? No właśnie. Expa, chodź tu. Przyszło? Świetnie, no to lecimy w górę. Dobra, to chwilę zajmie, no to w międzyczasie ja wyłączę nagrywanie. Chwilę, bo... Widzowie, bo znalazłem fajnego cave'a zaraz obok wioski, blisko mojego domu. Skraftowałem w ogóle... Dobra, jesteśmy nieprzygotowani, a idziemy tam. Zombie village. No to koszmar. Połączenia zombiaków, największych debili w Minecrafcie oraz villagera, czyli największego skamera w Minecrafcie. Najgorsze połączenie. To kolejne połączenie jest. Co? Co chcesz mi zrobić? Co? Co mnie bijecie? He? Co, nie wiecie, z kim walczycie? O kurczę, creeper. Creeper, creeper. Spadamy stąd. Creeper, proszę, nie bij mnie. Uciekamy, creepera mają. Już wolę kopać dirta. O wiele przyjemniejsza rzecz. Nie trzeba się nasilać. Widzowie, bo ja z, bo jakby, jakby co, to ja znalazłem tę kopalnię z jednego względu. Zgubiłem moją kopalnię. To ja w ogóle nagrywam? No. Tak nagrywa. No, gdzie? Widzowie, bo... Bo ja to już zapomniałem na dobre, gdzie to jest. Dlaczego jest taka brzydka pogoda?
Dobra, widzowie, to chwilę poszukam. Dobra, widzowie, znalazłem jaskinię. Chwilę znów nie wziąłem po... <sighs> Za chwilę wracam. Dobra, widzowie, wracamy do gry. Poszłem szybko do kopalni tamtej, z której wcześniej mnie przegonił creeper. No i wziąłem tyle tego węgla, ile mogłem, no i zrobiłem sześćdziesiąt cztery pochodnie. Teraz już tylko sześćdziesiąt. No już cztery tam położyłem na samej górze, żebym miał zaznaczone, że w tym miejscu ten. Ouch. O. O, żelazko. Bre. Chociaż wolałbym diamenty. Czyli diamenty na tej wersji są częste, co tu robią grzyby. Albo to jest glitch, albo Mojang przestał myśleć. No cóż, tu niczego ciekawego nie ma. Żelazo było, już go nie ma. A materiał trwa... O kurwa, za chwilę muszę kończyć. Dobra, jeszcze szybko tu sprawdzimy. Jest żelazo, ale to sobie później zbiorę. Poza odcinkiem. Ej, ej, ej. Dobra, kończymy na tym odcinek. Oto z tym nieładnym widotek, widokiem pszczół kończymy ten odcinek. Pa widzowie, widzimy się następnym razem. Pa!